Za nami już koniec projektu. Osiem wędrujących podwórek, cztery w czerwcu i cztery w okresie wakacyjnym, lipiec, sierpień. W ostatnią niedzielę ostatnie spotkanie z mieszkańcami osiedli. Byliśmy na Orkana. Niestety pogoda po raz kolejny spłatała nam figla, no i podwórko nie trwało tyle, tyle ile miało trwać. Niemniej jednak będziemy mieć jeszcze taki maleńki akcent podwórkowy na pikniku sąsiedzkim trzeciego września. Będziemy tam razem z Miejscem Aktywności Mieszkańców.
Piknik sąsiedzki gdzie?
Piknik sąsiedzki koło naszego Orlika.
Wędrujące podwórka to dobra zabawa dla całych rodzin, różne strefy aktywności.
W tym roku bawiliśmy się w pięciu strefach. W strefie bajkowej, w strefie twórczej, w strefie gier i zabaw, w strefie relaksu odpoczywaliśmy i mieliśmy wyjątkowo nową rzecz, strefę etno. Mam nadzieję, że w przyszłym roku dodamy kolejną, bo już mamy w planach coś dla naszych najmłodszych milusińskich.
Czyli w przyszłym roku podwórka powrócą.
Tak, w przyszłym roku podwórka powrócą. Myślę, że projekt się bardzo dobrze przyjął. E, mamy osoby, które jeżdżą z nami na każde podwórko, więc to tylko świadczy o tym, że, że, że impreza, projekt się podoba. E, oczywiście będziemy odwiedzać nowe dzielnice Chrzanowa i mam nadzieję, że zaskoczymy mieszkańców czymś nowym, świeżym, czymś, czego jeszcze nie było.
Czy robiliście Państwo jakieś szacunki, ile osób przewinęło się podczas tej całej wakacyjnej akcji?
Myślę, że na pewno więcej niż w zeszłym roku. Szacujemy, że nawet kilka tysięcy osób.
Kilka tysięcy osób i to rzeczywiście jest tak, że bawili się i dorośli, i dzieci często, bo choćby w strefie gier, gdzie pojawiły się te gry takie rodzinne, tutaj była okazja do wspólnego spędzania czasu.
Po raz pierwszy w sumie mieliśmy właśnie w tej naszej strefie gier i zabaw e, turnieje rodzinne, które cieszyły się ogromną popularnością. E, I myślę, że w przyszłym roku kolega z działu administracji, który jest za to odpowiedzialny i to on był pomysłodawcą, żeby akurat po te gry, a nie inne sięgnąć, na pewno doda jeszcze coś innego. To był taki czas rodzinny, czas, żeby dobrze się bawić razem, ale też nie ukrywam, że to był czas dla rodziców na taką małą chwilę wytchnienia, bo leżaki, dobre ciastko i chwila dla dzieci, które są pod opieką animatorów, e, pozwoliła rodzicom, chociaż mam nadzieję, chociaż na chwilę odpocząć.
Przed nami rok szkolny i taka już, powiedziałabym, roczna działalność Miejskiego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji i tutaj również zapraszamy na dzień otwarty.
Zapraszamy na dzień otwarty dziesiątego września. Tym razem tutaj na nasze włości przed Moksirem widzimy się z Państwem w godzinach popołudniowych, a podwórka wracają za rok.